Skina z poprzedniego filmu z Casehuga wygrywa, no niestety mordzia, ale nie masz hasła konkursowego, więc nie wygrasz. Losujemy jeszcze raz i skina wygrywa. Gratuluję serdecznie. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Wygrałem dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu kroxxi na CaseHugu, logujesz się z linku z opisu, bądź klikasz zielony guziczek i wpisujesz oczywiście tutaj kodzik kroxxi przez dwa iks, otrzymujesz wtedy aż dwadzieścia procent więcej do każdej wpłaty, cztery złote na start za free. I oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, masz szansę wygrać takie piękne skiny, między innymi M K Poseidon. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. I jak uda Ci się wygrać te skina, od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie. A my na samym starcie przejdziemy do skrzynek daily, bo nad tym będziemy się dzisiaj głównie opierać. Skrzynka za najwyższy level. Zobaczymy, co uda nam się dostać. Może w końcu coś lepszego. Jest A K B The Monster, więc ten drop nie jest najgorszy, tym bardziej, że za darmo to bierę. Kolejna skrzynka za daily, co tym razem? No jakbyśmy Gungnira dostali z daily, to byśmy pobili wszystkie rekordy. No ale teraz nasza ukochana skrzynka, gdzie dwa razy udało mi się zdobyć Lotusa, raz M dziewięć Marble Fade, więc oczywiście w te skiny najlepsze. Celujemy w tej skrzyni i był ten Lotus obok. Jest niestety item najgorszy, bo A W P Krakow za trzy stówy. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę Challenger, zobaczymy, co z niej jeszcze dostaniemy. Oj, było blisko, było blisko M K Poseidon, mamy Famasa za dwie stówy i otworzymy sobie jeszcze skrzynkę Master i tutaj klasycznie M K Royal Paladin, czyli z budżetem cztery pięćset, pięćset miałem, więc cztery koła udało nam się dzisiaj z tego daily odebrać i na tym będziemy opierać się w dzisiejszym odcinku. Idziemy na bitewki i zobaczymy, co nam się uda tutaj z tego daily ugotować. Idziemy na skrzynki klasyczne, sortowanko oczywiście i weźmy sobie na start karierkę, wrzućmy ze trzy. Do tego dorzucamy skrzynkę eventową w sztukach dwóch. Niech będzie tutaj jeszcze pięćdziesiąt Race, do tego Elektronik, Pompa Team, eventówka i to będzie pierwsza bitwa za tysiąc złotych, bitwa na dwie osoby. Sorki, że tak późno dzisiaj ten film z Casehuga, ale oglądałem mecz Navi Vitality i powiem wam tak, no Navi co strołowało ostatnią rundę i ten troll na same pistole, na jakieś Digle pięć siedem, to ja naprawdę nie mam pytań. No naprawdę liczyłem, że ta trzecia mapa się pojawi, no ale niestety, no klasycznie mi, jak i mojemu kuponowi Czy możesz sobie dokończyć. Lecimy dalej z tą bitewką. Skrzynka teraz eventowa, tutaj Gungnir do trafienia, a my mamy top drop i to może być naprawdę bardzo dobry drop, tylko odrobina szczęścia. Mamy A W P Printstream trzysta trzydzieści cztery złote, jeszcze jedna sztuka skrzynki eventowej i mamy dwa top dropy i zobaczymy, co z tego uda się zdobyć naszej drużynie. Mamy Digla sto dwieście siedemdziesiąt sześć złotych, przewaga cały czas na naszym koncie. Skrzynka za sto czterdzieści trzy, niestety tutaj pusto i tą przewagę tracimy. Teraz musimy coś dostać, to są bardzo dobre dropy i przewaga wraca na nasze konto, ale jeszcze trzy skrzynki przed nami. Tutaj może się naprawdę wiele wydarzyć. M K Hot Rod piętnaście koła. To jak cena tej M-ki wystrzeliła, to jest naprawdę coś niesamowitego. I ostatnia skrzynia eventowa i mamy jeszcze top drop z niej. I to może być naprawdę bardzo dobre zakończenie tej bitwy. Kwestia, co dostaniemy z tej skrzynki. No jest A W P Print Stream, mogło być lepiej, ale najważniejsze, że bitwa wygrana i kapitał pomnożony dwa tysiące trzysta z tej bitwy udało nam się wyciągnąć. Więc lecimy dalej. Kolejna bitewka, a może zrobimy sobie na skrzynki eventowe, tylko żeby to miało sens, yy, tak cenowo, to bym musiał zrobić coś takiego i wtedy te skrzynki możemy sobie wrzucić jako normalne, więc tak sobie pomiksujemy trochę skrzynki normalne z jokerowymi i bitwa dwa na dwa. trzy tysiące złotych, więc to co wygraliśmy wrzucamy dalej w obieg i zobaczymy, czy uda nam się to pomnożyć. I czy z tego daily uda nam się coś dzisiaj ugotować? No mam nadzieję, że tak. Trzymajcie kciuki, żeby tą bitwę udało nam się wygrać. sto dwadzieścia złotych, tamta skrzynia teraz trzysta złotych. No mamy top drop. Powiem wam tak, jeżeli z daily udałoby nam się zdobyć jakąś, nie wiem, Dragon Lore czy coś w ten deseń, no to może być naprawdę grubo. Postawmy sobie taki challenge, że niech ten odcinek będzie od daily do A W P Dragon Lore. I zobaczymy, czy ten challenge nam się uda, albo czy będziemy chociaż blisko, żeby tą A W P Dragon Lore zdobyć. A my kręcimy dalej, naprawdę gigantyczna przewaga póki co na naszym koncie. Teraz mamy top drop dla naszych przeciwników, więc będzie to pewnie jakaś A W P Print Stream, coś ten deseń. Nawet gorzej, bo A W P Hyper Beast. No i skrzyneczki teraz lecą normalne, jokerowe już za nami. Jeszcze tutaj dwie skrzyneczki, te za osiemdziesiąt trzy złote nas czekają. I potem skrzynka ta eventowa najdroższa za dwieście dwadzieścia. Fajnie by było jakiś top drop z niej dostać. Póki co, no przewaga gigantyczna, trzy tysiące złotych w naszym eku. No i mamy ten top drop i zobaczmy, co uda nam się wyciągnąć. Nawet te glovesy byłyby super. No i glovesy mamy siedemset złotych, ok. Mamy jeszcze cztery skrzynki przed nami, więc cały czas możemy jeszcze ten wynik polepszyć. Cztery koła w naszym eku, u naszych przeciwników.
tysiąc trzysta, więc jest naprawdę wielka deklasacja. Mamy jeszcze tutaj top drop dla Nitra. Nitro trafia, A W P smyk. Okej, nasi przeciwnicy też tutaj troszkę się do tej naszej puli wspólnej dokładają. Mamy tutaj jeszcze P dziewięćdziesiąt, jakąś, jakiś tutaj U S P jeszcze. I to jest bitwa wygrana. trzy tysiące siedemset, siedemset pięćdziesiąt złotych na plus z tej bitwy. No mogło być lepiej, jakby moi przeciwnicy dostawali ciutkę, no delikatnie tylko lepsze skiny, to też bym się nie obraził. Ale najważniejsze, że mamy już sześć i pół koła z tego naszego daily, które udało nam się odebrać. Więc to jest czas, żeby troszkę tutaj tempo podkręcić i faktycznie zrobić większy krok do tej naszej A W P Dragon Lore. Więc wrzućmy sobie, no chciałem tak z połowę budżetu tutaj wrzucić tą bitwę. trzy sześćset. Myślę, że to będzie bardzo dobra bitwa. Antyterro, wjeżdżamy, dodajemy boty. A jak chcesz wygrać skina, napisz w komentarzu, jaki jest twój ulubiony skin do A W P. Ja osobiście niezmiennie A W P Gungnir, najlepsza A W P w C S-ie. Oj, tutaj będzie rywalizacja do ostatniej skrzynki. tysiąc czterysta złotych, mamy śliczne glowsy i to nam daje wygraną. Ile zarobiliśmy? No całkiem sympatyczny tutaj profit z tejże bitwy, więc sprzedajemy i w naszym balansie osiem koła. Idziemy naprawdę w dobrym kierunku, tylko właśnie my tak wygrywamy te bitwy. Boję się, kiedy to szczęście się od nas odwróci i mam dziwne wrażenie, że teraz, że teraz no to szczęście musimy troszkę obrócić. A co mam na myśli mówiąc obrócić? Odpalam underdoga. Robię coś, czego nie robię praktycznie nigdy. Wjeżdżam w underdoga, wjeżdżam w antyterro i zobaczmy, to jest bitwa o być albo nie być. To jest największe ryzyko podjęte przeze mnie w tym filmie i nie wiem szczerze, czy nie odjebałem głupoty, ale zobaczmy, ostatnia skrzynia. Wow. Naprawdę, ej, serce mi zadrżało w pewnym momencie, nie? Ale mamy to. Bitwa wygrana. I mam tu jakąś bitewkę za osiem stówek. Oj, oj, oj. Nie zdążyłem dołączyć. Niestety. No i teraz będę słyszał dźwięk z tej bitwy. Nieźle. Dobra. Mamy ile? dziewięć i pół koła. W teorii mógłbym to zakończyć jedną skrzynką. A czy to jest sens? Jedną skrzynką kończyć ten film? Tak chyba, chyba niezbyt bym powiedział. Dwa koła jeszcze mogę dorzucić tutaj do tej bitwy. Więc powiedzmy Warzone. I to jest bitwa, gdzie nie mam totalnie pomysłu, czy iść w underdoga, czy iść w klasyka, więc pójdę po prostu tak jak idę zawsze. Klasyczna bitwa, Antyterro i niech się dzieje wola nieba. Mam nadzieję, że poczynimy krok do zdobycia Dragon Lore, no to nie jest Dilora, ale jest to A W P Prince za piętnaście koła i to naprawdę może być giga profit z tej bitwy na nasze konto. Nasi przeciwnicy trafiają Poseidona, ostatnia skrzynia. Mamy jeszcze glovesy, nasi przeciwnicy mają top drop, ale co z tego top dropu dla nich będzie? To jest bardzo ważna kwestia, ile ten nóż kosztuje. osiemnaście osiemset, to jest naprawdę gigantyczny krok naprzód poczyniony do tej A W P Dragon Lore i powiem wam tak, no w tym momencie nie wiem, czy nie dzieli nas jedna bitwa tak naprawdę od zdobycia A W P Dragon Lore, więc spróbujmy tą A W P Dragon Lore wydropić trochę na czuja. Nie będę mówił, że nie. Wbijam w tą skrzynkę na czuja, ale pierw dorzucę jeszcze tutaj Bloody Joker i robimy coś takiego, no idealnie nam styknie. Powiem wam tak, jeżeli trafimy A W P Dragon Lore w tej bitwie, to czapki z głów po prostu, nie? Najlepszy odcinek się szykuje. Jeśli uda nam się tą A W P Dragon Lore w tej skrzyni Royal trafić, zobaczmy, do trafienia Dilora za nawet pięćdziesiąt koła. Jedna szansa! Jest top drop, ja nie mogę, to może być Dilora, to może być zakończenie tego filmu najlepsze, jakie mogłem sobie wymarzyć. czterdzieści koła, patrz to! No powiem wam tak, cena najtańszej A W P Dragon Lore zaczyna się od trzydziestu trzech tysięcy złotych. A co za tym idzie? Udało się nam challenge wykonać.